Witajcie, jestem Norbi, to jest moja 34-tysięczna bitwa. Tak jakoś szybko poszło między 33 a 34 tysiące. Nie wiem nawet, jak to się stało, ale mniej więcej wyglądało to w ten sposób, że przyczyniły się też do takiego szybkiego jakby przeskoku ilościowego bitew. Może gry na twierdzach po prostu, tam bardzo szybkie bitwy, bitwy na szóstych tierach i dzięki temu szybciutko to poszło. No jak widzicie, tak naprawdę dokładnie będzie to bitwa numer 34 001, ze względu na to, że nie zwróciłem uwagi i na to, że to już jest ta bitwa i nie miałem włączonej powtórki. O dziwo, na jednym z komputerów nie ma włączonego nagrywania powtórek. Także będzie to bitwa numer 34 001. Jest razem ze mną kolega Szymon na kanale, cześć.
Cześć.
To jest mój taki ostatnio plutonowy, z którym najczęściej pogrywam. Już wziął sobie czołg swój ostatnio ulubiony. I możecie się śmiać lub nie, ale jest to Gun, jak to się nazywa? Conqueror Gun Carrier GC, tak?
GC, tak, dokładnie.
Czy normalnie Gun Carrier? No dobra, wiesz co? Co ja bym sobie wziął do tego? Mówi, żeby wziąć coś takiego, jakiegoś meda.
Meda.
No dobra, to ja sobie wezmę tak.
Tak.
No to puszczamy, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Klasztor, no ładnie. Batchat FV, obiekt 140. No to już wiem, co będzie na środku. Poczekaj, co my mamy? Batchata mnie... Aha, jeszcze
Kozaka na 13.
T5, T5-4. A nie, jeszcze Batchat jest naprawdę pro, więc no może być problem. Wiesz co, ja się zastanawiam, czy pojechać na ten środek, ze względu na to, że tam FV z obiektem i Batchat to nas wyklepią równo, więc nie ma chyba najmniejszego to sensu. Ale mam dobrą 90 przy okazji, no nieźle. Wiesz co? Nie, ja sobie chyba odpuszczę takie jeżdżenie samobójcze. Dobra, 90 ciśnie na środek. Batchat jedzie środek. Nie, Batchat jedzie lewo.
Balczat nie na środek.
Nie, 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 to ja dziękuję. Jeżeli tak to ma wyglądać, to ja się nie wbijam na środek, ponieważ, tak jak powiedziałem, tam nas wytłuką. Aha, Bat się wycofał ichniejszy. Spoko. Bez żartów, nikogo na środku nie będzie.
RU 251. Wow, uważaj tam. Mam nadzieję, że go tam szybko wykończą.
Gdzie on nawet po mnie nie jedzie?
No już nie jest w stanie, nie?
Gąski mu biega.
I S100. Aż sobie zobaczę gościa. Aha, okej. 5000 bitew, 129 WN8. I jazda po tak zwanemu głupiemu. Dobra, na środku jest FV, jednak się wbił na środek.
Trzynastka już pojechała tam.
Ja jadę po pijaku, ale to nic. Jeszcze mamy tutaj tylko ISA 7, więc ja się tutaj nie będę już... A nie, mamy jeszcze tutaj Brzydala.
Czekaj. Stówę obije.
Z środka Batchat strzela. O, patrz, nie trafiła mnie arta. Niemożliwe.
Ciebie?
No, mnie nie trafiła.
Magia.
Mhm.
Pewnie to był strzał z bioder.
Dobra, na środku jest dosyć dużo tych.
Isa 7 masz przed sobą.
No właśnie widzę, ale wiesz co, wolę się wycofać ze względu na to, że arta zaraz tutaj łupnie, a że ten czołg nie jest w żaden sposób odporny na artylerię, więc wolę się wycofać.
Ja tam na jeśli jestem skupiony, przewodowany, czekam aż go spotkam.
Dobra, zaraz go spróbuję coś tutaj wyspotować. Czekaj, mają jakąś jaćkę? Masz esetkę. Strzelił.
Ja już mi się schowam.
Dobra, ja się wycofam, bo tutaj arta zaraz też będzie. Nie, żeby go w ten sposób...
Nie. Wpuść go, niech przyjedzie.
No to właśnie to robię, wiesz, ale ja sobie ustawię sobie golda, żeby przebić go w wieżę. Arta strzeliła. Masz go?
Nie, no musi przyjechać gdzieś koło ciebie, jak będzie, to dopiero go trafię.
Tym go nie pokonamy. No dobra.
Nie przyjmuj, niech przyjedzie.
No właśnie to robię. Masz wycelowane?
Tak, skupione.
Dobra, jest na gąsce.
Leci.
To ja go jeszcze raz gąskuję.
Przeładować raczej nie zdąży.
Ale 90 jedzie, dobra. Ja go będę tutaj gąskował. A nie, naprawiła się menda.
Nie trafił.
Dobra, trafiłem go w guziczek, więc prawdopodobnie ma po... Prawdopodobnie już miał po ładowniczym. Dobra, to ja sobie teraz jadę po tego IS-7. Uhuhu. Niestety. O, jak słabo. 50B.
Ej, nie trafiłem.
Ale masz teraz dwa ładne cele. Zdążysz się jakoś przeładować? Aj, jeden już dostał. T92.
Jak zjadą na dół, to
To ja ich dokończę. Ale widziałeś, gdzie się skitrał ten Centurion?
pewnie. Jak kampisz, to na 100%.
<laughs> Dobra. Jesteś mój. Mój, mój. Mój, mój, mój. Nie, tego już niestety nie wyciągnę. O, jakie żałosne.
Ale ja wyciągnę.
Wyciągniesz go?
Leci.
Leci. No i tak dobrze. Dwa fragi moje, jeden frag twój, niestety ten słabo.
2800 damage.
A to jeszcze będę miał po zgąskowaniu, bo tam 1087 po gąsce na tej esetce.
No.
1564, no to jest no słabo. No ale wolałem się nie wybijać przeciwko tej esetce, żeby go tam pooklepywać. No i tak naprawdę nie bardzo miałem do kogo bić jeszcze tam. Nie?
Dwa czołgi były na twojej flance, więc.
No właśnie, dlatego wiesz, też nie nawojowałem. 5 minut, 11 sekund, bitwa zrobiona szybko, łatwo i przyjemnie. No cóż, wyszła niestety trochę słabo. Tak to mniej więcej wyglądała moja 34-tysięczna pierwsza bitwa. No i teraz jedziemy dalej z koksem. Dobra, dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia.